Bielsko-Biała to miasto, w którym żyjemy. Niektórzy się w nim urodzili, niektórzy mieszkają tutaj dopiero kilkadziesiąt lat. Wszystkich nas jednak łączy Bielsko-Biała. Chcemy, aby się rozwijało i stawało się coraz piękniejszym i komfortowym miejscem do życia. Nie zapominamy również o historii Bielska Białej. Dlatego właśnie z panem Jackiem Kachlem, znanym historykiem, przedstawiamy Państwu kolejny cykl programów o dziejach naszego miasta. W imieniu Wspólnoty Samorządowej BB zapraszam na film. Roman Matyja.
Podarte dekoracje, skrzypiąca podłoga, niestabilne krzesła i niewielka ilość widzów to obraz, jaki prezentował teatr w Bielsku w 1914 roku. W tym odcinku spróbujemy nakreślić, jak to się stało, że perła i duma mieszkańców, jaką był teatr, znalazła się w opłakanym stanie. Zanim jednak to się stało, przypomnijmy dni chwały.
Budynek teatru powinien być monumentalnym podarunkiem, który mieszkańcy naszych miast przeznaczają sobie samym, swoim rodzinom, potomstwu, miastu rodzinnemu. Taką odezwę wystosował Komitet Budowy Teatru do mieszkańców Bielska, Białej i Lipnika. Zbiórka pieniężna przebiegała sprawnie. Tak sprawnie, że w połowie roku dysponowano sumą około 90 tysięcy, która pozwoliła rozpocząć pracę. Budynek zaprojektował Emil von Forster. Na stanowisko dyrektora zostali powołani Stanisław i Bertolt Wolfowie.
Prawdziwą rewolucję w otoczeniu teatru sprawił 25 września 1890 roku zamkowy ogrodnik Klupacz. On to w ciągu jednego zaledwie dnia ułożył przed teatrem pięknie, sztucznie nasadzoną trawę. Prasa informowała, tam gdzie jeszcze przedwczoraj stały warstwy żwiru, pozdrowi nas pojutrze artystyczna łąka kwiatów z przyjemnymi kolorami.
Uroczystość otwarcia wypadła wspaniale, a kolejne tygodnie i miesiące stały pod znakiem teatru i wysokiej kultury. Nowoczesny teatr od początku z oświetleniem elektrycznym gościł największe sławy europejskiego formatu. 19 listopada 1895 roku, w dniu imienin cesarzowej Elżbiety, na placu teatralnym uruchomiono fontannę. Ufundowała ją firma Karola von Schwarz na zakończenie robót wodociągowych w dowód wdzięczności. Żeliwna fontanna miała kształt piętrowej czary wodnej usytuowanej na około 3-metrowym postumencie.
Otoczenie fontanny i tym razem przyozdobił niezawodny zamkowy ogrodnik Klupacz.
Przedstawienia biły rekordy popularności, a największym zmartwieniem dyrektorów tej placówki była sala, która mogła pomieścić jednorazowo maksymalnie 700 osób. Z tego powodu w 1905 roku dokonano przebudowy gmachu wedle koncepcji wiedeńskiej spółki architektonicznej Fellner i Helmer.
Przebudowano widownię, zlikwidowano loże na pierwszym piętrze na osi środkowej i zwiększono oficjalnie liczbę miejsc do 850. Przebudowany teatr nie sprostał jednak oczekiwaniom rajców miejskich, gdyż chcieli oni uzyskać pojemność 1000 osób. Dodatkowo katastrofa budowlana, która miała miejsce w 1909 roku, sprawiła, że nie wszyscy czuli się w nim bezpiecznie.
Kryzys ekonomiczny, polityka narodowościowa, jaką stosował teatr, jak również wielka konkurencja ze strony kina sprawiły, że teatr opustoszał. Widzów było coraz mniej, a co za tym idzie, z roku na rok perła architektury traciła swój artystyczny blask. Doszło nawet do tego, że w 1914 roku chciano go zamknąć. Jak zatem wygląda ówczesny teatr? Dla wielu opis będzie szokiem.
Odgłosy szurania butami na drewnianej podłodze wywołują dużo hałasu, tak że utrudnia to zrozumienie, co się mówi na scenie. Konieczne są też nowe krzesła, bowiem obecne, stare są niestabilne i nawet przy słabym ruchu grożą wywróceniem. Występuje to podczas spektaklu dość często, wywołując rezonans podobny do alarmowego systemu przeciwpożarowego. Zasłony są w wielu miejscach podarte, poplamione i zniszczone. Antyczne meble winny być poddane renowacji i ich pokrycia są wyblakłe i stare. W tych okolicznościach na strzelnicy w Bielsku zebrało się 400 osób i dyskutowali, jak poprawić jego kondycję. Przyjęto plan naprawczy. Paradoksalnie, jednym z kół ratunkowych dla niemieckiego teatru w Bielsku była adaptacja operetki pod tytułem Polenblut – Polska krew.
Publiczność po przedstawieniu zgotowała owację na stojąco, a kurtyna po ostatnim akcie podnosiła się 20 razy. Spektakl zagrano przy pełnej widowni 15 razy, co było tutaj ewenementem.
8 kwietnia 1914 roku był historycznym dniem dla sztuki teatralnej w Bielsku. Bowiem odbyła się tu zapowiadana premiera Męczenników Rudolfa Straussa. W relacji z premiery czytamy: Premiera, mimo wielkiego tygodnia, przyciągnęła bardzo dużą publiczność do teatru. Niezwykle dowcipne zakończenie ostatniego aktu wydawało się wręcz uderzające. Spektakl ogląda się bardzo dobrze, jest dowcipny w języku i strukturze. Utrzymuje się w połowie drogi między komedią i dramatem. Na premierze byli przedstawiciele wiedeńskich teatrów, gazet, czasopisma literackiego i aż 7 dziennikarzy z Rzeszy Niemieckiej.
Teatr w Bielsku po raz kolejny wrócił do swojej najlepszej formy. Dyrektor Richter na koniec sezonu wyszedł do publiczności, Podziękował za owację i ze wzruszeniem deklarował, że dla takiej publiczności warto grać. Zapowiedział, że po wakacjach jeszcze bardziej będzie się starał, gdyż to, co przeżył w bielskim teatrze, było realne, prawdziwe i szczere.
Przy takiej determinacji i wsparciu ówczesny dyrektor Richter na pewno wykonałby swój plan. Niestety kilka miesięcy później wybuchła wielka wojna, która całkowicie zmieniła cele i plany nie tylko pojedynczych ludzi i miast, ale całych krajów.